Dobry wieczór, to jest Kronika Podsumowanie Dnia również w internecie i na T V P Stream. Magdalena Stankiewicz, zapraszam na informacje. Kłusownicy w natarciu. W Sławoborzu schwytano dwóch mężczyzn, którzy łapali ryby w okresie ochronnym podczas tarła, ogłuszając je prądem. Zniszczyli cały ekosystem rzeki. W nadleśnictwach nie ma miesiąca, by nie znajdowano wnyków i sideł. Dlaczego kłusownicy czują się bezkarni? Raport Mateusza Kopułowicza.
Wybierają takie miejsca jak to, z dala od ludzi w głębi lasu. To tu kłusują na ryby, po czym z łupem niepostrzeżenie znikają.
Kable, wszystko jest.
Na łatwy łup liczyła dwójka blisko pięćdziesięcioletnich mężczyzn.
Dziękujemy panu. Dwa pstrągi potokowe.
Wyskoczyliśmy na nich z ukrycia. Mężczyźni oczywiście zaczęli natychmiast uciekać.
Po kilkunastominutowym pościgu zostali schwytani, używali przetwornicy podłączonej do akumulatora. Urządzenie wytwarza prąd o natężeniu czterdziestu amperów. Do zabicia człowieka wystarczy niecały jeden amper. Ekosystem na przestrzeni kilku kilometrów został całkowicie zniszczony.
Takie napięcie prądu też, natężenie prądu zabija nie tylko ryby, ale wszystkie organizmy żyjące w wodzie. Także rzeka jest totalnie wyjałowiona i żadne życie w niej nie przetrwa.
Kłusownicy w lesie też robią co mogą, by schwytać zwierzynę. Nie ma miesiąca, by nadleśniczy nie znajdowali w nich sideł i wnyków. A to już skutki kłusowniczej działalności. Dodać warto jeszcze jedno. Osoby kłusujące to nie zawsze osoby biedne. Wśród zatrzymanych na przestrzeni ostatnich lat za ten proceder są między innymi policjanci, ksiądz czy radny.
Po prostu do adrenaliny. Gonić tą zwierzynę, złapać yy, gdzieś.
Chodzi o sport w skrócie.
No, brzydko można tak to nazwać, że to sport.
Sądy nadal większość postępowań umarzają ze względu na niską szkodliwość społeczną.
Kary są niskie, na ogół są to kary w zawieszeniu, jakieś kary grzywny oraz godziny do odpracowania.
W tym roku na terenie całego regionu schwytano siedemdziesięciu kłusowników. W całej Polsce z powodu kłusowników Skarb Państwa traci rocznie nawet piętnaście milionów złotych. Kłusownictwo było, jest i będzie, dopóki, dopóty będzie na to społeczne przyzwolenie, a polskie sądy ten wielki problem będą bagatelizować. Mateusz Kopyłowicz, Sławoborze.